Hello there.
General Kenobi. You are a bold one.
Obi-Wan Kenobi to przykład idealnego rycerza Jedi. W czasie istnienia zakonu przez wielu mistrzów stawiany był za wzór dla młodych padawanów. Inteligentny, pełen ogłady, zawsze stawiający dialog ponad walkę, a do tego bezgranicznie pokładający zaufanie w wolę mocy. Czy ktoś taki mógł zatem kiedykolwiek dać się pochłonąć ciemnej stronie? Okazuje się, że tak, a przykład tego mieliśmy zarówno w filmowej trylogii prequeli, jak i serialu animowanym Wojny Klonów. Sprawdźmy więc, kiedy i w jakich dokładnie okolicznościach Kenobi dał się ponieść mrocznej sile, której Jedi tak zacięcie się wystrzegali. Pokusa ulegnięcia mrokowi w przypadku Obi-Wana nierozerwalnie wiąże się z jednym z jego największych wrogów, Darthem Maulem. To właśnie zabrak dwukrotnie zdołał sprowokować rycerza Jedi do dopuszczenia do siebie ciemnej strony mocy. Pierwszy raz podczas wydarzeń, jakie widzieliśmy w Mrocznym Widmie, a drugi w czasie toczących się wiele lat później wojen klonów. Ale po kolei. Zacznijmy od tego, że Kenobi, jak wspomniałem na wstępie, uchodził za wzór cnót rycerza Jedi. Kogoś, kto nigdy nie dałby się zwieść ciemnej stronie. Sam Qui-Gon Jinn, o czym możemy przeczytać w kanonicznej książce Master and Apprentice, zarzucał nawet Obi-Wanowi, że ten zbyt rygorystycznie stosuje się do kodeksu Jedi i zaleceń Rady, zamiast skupić się po prostu na woli samej mocy. Jak na ironię, to właśnie śmierć Qui-Gona popchnęła Kenobiego w objęcia ciemnej strony, ale i też pozwoliła Obi-Wanowi zrozumieć w końcu to, czego od lat próbował go nauczyć Jinn. Bo widzicie, kiedy Qui-Gon ginie z rąk Maula na Naboo, w Kenobim coś pęka. Po raz pierwszy w swoim życiu traci nad sobą kontrolę. Skupienie zastępuje poczucie winy, smutek i gniew, którym daje się on całkowicie pochłonąć. Możemy o tym zresztą nie tylko przeczytać w książkowej adaptacji Mrocznego Widma, ale i zobaczyć w samym filmie. Zwróćcie uwagę na to, że kiedy Obi-Wan rzuca się na Sitha, walczy bardzo agresywnie, emocjonalnie, tak jak Luke z Vaderem w Powrocie Jedi, kiedy sprowokowany dopuszcza do siebie ciemną stronę. W walce z Maulem to nie jest Kenobi, którego znamy z wcześniejszego etapu tego starcia, ani późniejszych epizodów sagi, gdzie jego styl zawsze był nieco bardziej defensywny. W końcu na tym w dużej mierze polegał styl walki Jedi, nie na atakowaniu, a bronieniu się i wykorzystywaniu siły rywala przeciwko niemu. Na Naboo Obi-Wan walczy jednak jak Sith i dlatego też przegrywa początkowo z Maulem, który przez całe życie korzystał z ciemnej strony. Jedi odwraca losy tego pojedynku dopiero wtedy, kiedy zwisając na rękach w szybie reaktora przypomina sobie lekcję Qui-Gona, lekcję o tym, by skupił się na żywej mocy i wsłuchał się w jej wolę.
Obi-Wan zajrzał w głąb własnej istoty, by połączyć się w jedność z mocą, którą tak usilnie starał się zrozumieć. Uspokoił się, ukoił drżenie serca, wyzbył się gniewu i strachu. Odwołał się do ostatnich rezerw siły, jakie jeszcze tkwiły w jego organizmie. Wyznaczywszy sobie jasny cel, z czystym sercem wyskoczył z reaktora. Natchniony mocą bez trudu pokonał tę odległość i wykonawszy salto w powietrzu, miękko wylądował za plecami Maula. Co dzieje się później? Wszyscy wiemy. Zwycięstwo Obi-Wanowi przynosi więc powrót do światła, odrzucenie ciemnej strony, której dał się pochłonąć wcześniej. Oczywiście nie jest to zwycięstwo ostateczne, bo jak wiemy z serialu Wojny Klonów, Maul koniec końców zdołał przeżyć wydarzenia na Naboo i poprzysiągł zemstę na młodym Jedi. Co jednak ważniejsze w kontekście tego materiału, Zabrak dobrze zapamiętał sobie moment, w którym Obi-Wan otworzył się na ciemną stronę i zamierzał to wykorzystać wiele lat później. Maul rozumiał, prawdopodobnie lepiej niż inni, że Kenobi nie był rycerzem bez wad. Choć za takiego uchodził wśród członków zakonu, miał problem z przestrzeganiem elementarnej zasady kodeksu Jedi, tej samej, której złamanie pociągnęło Anakina na ciemną stronę. Chodzi oczywiście o wyzbycie się emocjonalnego przywiązania do innych. Śmierć Qui-Gona była w pewnym sensie cierniem w boku Kenobiego, stratą, z którą jeszcze długo po wydarzeniach na Naboo nie do końca sobie poradził. Maul wykorzystał to, gdy ponownie zmierzył się z mistrzem Jedi w czasie wojen klonów. Co więcej, wykorzystał to skutecznie, raz jeszcze popychając Obi-Wana ku ciemnej stronie.
Your master Qui-Gon Jinn. I gutted him while you stood helpless and watched. How did that make you feel, Obi-Wan? Your rage has unbalanced you. That is not the Jedi way, is it?
Jak widzicie, sam Maul stwierdza, że Obi-Wan daje się ponieść emocjom i gniewowi, że korzysta z ciemnej strony. Podobnie jak na Naboo, sprawiło to, że Zabrak bez problemu kontrolował tę walkę. To był dla Maula klucz do zwycięstwa nad Kenobim. Obi-Wan później okazał się rozumieć to jednak równie dobrze co Maul i dlatego gdy kilka lat przed wydarzeniami z Nowej Nadziei doszło do ich ostatecznego pojedynku na Tatooine, tym razem Jedi nie dał się sprowokować Zabrakowi i pokonał go raz na zawsze. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy wiedzieliście, że Obi-Wan wystawił się na działanie ciemnej strony mocy? Jeśli podobał Ci się ten materiał, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach.
Do it!
Wściekłe Wąsy obecne są również na Instagramie i Facebooku, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały niepublikowane na kanale. Na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.